Czas na przegląd prasy regionalnej. Zapraszałam Was już na wielką rewię na lodzie Piotruś Pan on Ice. W dalszym ciągu będziemy się tych bajkowych klimatów trzymać. Tym razem zaglądamy do tygodnika Ponidzia. A tutaj, proszę bardzo, bajkowo, bardzo bajkowo było w Złotej. Udała się prapremiera imprezy Zaszczep mnie bajką w Złotej. Inicjatorzy akcji chcieliby rozszerzyć ją na teren całego województwa. Taką nadzieję wyraził także Adam Jarubas, który osobiście uczestniczył w tym pierwszym happeningu bajkowym. Projektem zainteresowana jest także Małgorzata Muzoł, świętokrzyski kurator oświaty oraz europoseł doktor Czesław Siekierski. O co chodzi? Ponieważ, moi drodzy, z czytelnictwem niestety nie jest aż tak dobrze, to warto od najmłodszych lat te nasze dzieciaki zachęcać do tego, aby sięgały do książek. I tak właśnie było w Złotej. Wszystko to dzięki rodzicom, dzięki dorosłym, bo to przecież od nich tak naprawdę najwięcej zależy. Oni postanowili, że właśnie dzięki takim spotkaniom dzieciaki mogą pokochać literaturę i czytanie. Obecność rodziców ma głębokie tak naprawdę uzasadnienie, przecież oni jako pierwsi zapoznają swoje pociechy z książką, mówi Adam Ochwanowski, jeden z inicjatorów projektu. To sześciolatki i siedmiolatki, które wkroczyły w zaczarowany świat bajki, prowadzeni przez profesjonalistów, artystów estradowych z Kielc. A oprócz tego, że dzieciaki miały okazję mm, oglądać, słuchać bajek, to oprócz tego bardzo przyjemnie spędziły czas razem z rodzicami, a także samorządowcy rozdali dzieciom bajki i słodycze, no i pozowali do wspólnej pamiątkowej fotografii z dzieciakami. Mam nadzieję, że takie akcje będą odbywały się nie tylko w Złotej. Mam nadzieję, że dużo dzieciaków stwierdzi, że tak, czytanie i książki to jest coś, co warto robić, a książki są świetnym pomysłem na prezent. Już za niedługo Mikołaj i oczywiście choinka. Pod choinką można znaleźć takie właśnie prezenty. Warto zaszczepiać w, dzieciak, w dzieciakach chęć czytania. To tygodnik Ponidzia, a my przechodzimy teraz do Torunia, nowości, Dziennik Toruński. Czy wiedzieliście, drodzy moi, że czterdzieści procent z nas według statystyk ogólnopolskich nie potrafi pływać? Postanowiono z tym walczyć i postanowiono w Toruniu, że dwa tysiące trzystu trzecioklasistów z toruńskich podstawówek nauczy się pływać na specjalnych kursach. Żadne inne miasto średniej wielkości nie ma tylu basenów co Toruń, no i wypadałoby to wykorzystać w końcu. Statystyki może poprawić rządowy program nauki pływania, do którego włączył się właśnie Toruń. Chcemy nauczyć trzecioklasistów pływania z tych toruńskich szkół podstawowych, w których nie ma basenów pływackich. Program ma ruszyć w przyszłym roku. Pierwsi skorzystają trzecioklasiści. Obecni trzecioklasiści będą szkolić się wiosną przyszłego roku. Kursy potrwają do końca dwa tysiące czternastego roku. Następni do szkoleń będą obecni drugoklasiści. Zaczną naukę pływania od września, a kurs będzie kończył się egzaminem, więc jest poważnie, ale oczywiście taka umiejętność się przydaje. Wiedzą o tym wszyscy, którzy lubią spędzać czas nad wodą. Zachęcamy do tego, abyście również swoje dzieciaki uczyli pływać. No i to jest kolejny moment i kolejny czas, myślę, bardzo przyjemnie spędzony z naszymi milusińskimi. Czas teraz na Ekspres Bydgoski. Przechodzimy do kolejnej gazety, a tutaj również coś o dzieciakach, tym razem o tych, które naprawdę potrzebują zainteresowania, potrzebują pomocy. W Bydgoszczy zostanie otwarte pierwsze przedszkole dla dzieci autystycznych. Jest to zazwyczaj problem dla rodziców, pierwszy szok może dla tych, którzy dowiadują się, że ich dzieci są chore, no ale oczywiście te dzieciaki potrzebują zainteresowania, wszystko po to, aby mogły również nawiązać z rodzicami pewną więź, jakże, jakże potrzebną. To właśnie będzie działo się w Bydgoszczy. Zostanie otwarte pierwsze przedszkole dla dzieci autystycznych. Otrzymaliśmy ogromne wsparcie od Wydziału Edukacji. Przedszkole będzie mogło funkcjonować w znacznej mierze dzięki subwencji z gminy. Odpłatność rodziców będzie symboliczna. W ciągu pięciu godzin pobytu każdy maluch zyska dwie godziny indywidualnej terapii. Do tego uczestnictwo w terapii grupowej, konsultacje logopedy i rehabilitanta. Mniejszy nacisk będziemy kładli na naukę literek i cyferek, bardziej zależy nam na uspołecznianiu dzieci. Kochamy wszystkie dzieciaki, drodzy moi. Cieszę się, w Byd- że w Bydgoszczy takie właśnie przedszkole, pierwsze przedszkole dla dzieci autystycznych powstanie. Tytuł artykułu to Inny kod dostępu, ale warto ten kod dostępu znaleźć. To była pierwsza część przeglądu prasy regionalnej. Dzisiaj w programie jeszcze przed nami część druga. Druga część regionalnego przeglądu prasy. Tym razem zaglądamy do Ostrowca, Wiadomości Świętokrzyskie oczywiście. A tutaj okazuje się, że młodzi ludzie mają wielkie serducha i zastanawiam się, ilu wśród nas, wśród naszych widzów jest honorowych dawców krwi. Bo proszę, blisko pięćdziesięcioro uczniów ostrowieckich szkół ponadgimnazjalnych wzięło udział we wtorkowej akcji honorowego oddawania krwi. Dzięki zaangażowaniu młodzieży udało się pozyskać prawie dwadzieścia jeden litrów życiodajnej substancji. To już trzecia w tym roku szkolnym akcja z udziałem młodych ludzi, na których zawsze możemy liczyć. Oni zawsze mają bardzo dużą wrażliwość na potrzeby innych i świadomość, że swoją postawą mogą uratować komuś życie. To słowa Zygmunta Tobiasza, przewodniczącego Rejonowej Rady H D K w Ostrowcu, podkreślając, że dzięki uczniom na bieżąco udaje się uzupełniać zapasy krwi.
Moi drodzy, mam nadzieję, że nie tylko w Ostrowcu takie akcje, mam nadzieję, że w innych szkołach również młodzi ludzie pokazują i stawiają się za wzór, bo to wzór do naśladowania, aby oddawać swoją krew potrzebującym. My przechodzimy teraz do kulisów powiatu. Kulisy powiatu, a tutaj Orzegów się kłania. Pozdrawiam serdecznie i pozdrawiam panią Agatę Suchecką z Orzegowa, która ma dosyć nietypową pasję. Od jakiegoś czasu zajmuje się, uwaga, uwaga, quillingiem. Czym jest quilling? To technika manualna, rodzaj papieroplastyki. Polega na tworzeniu ozdób z odpowiednio uformowanych pasków papieru. Pani Agata nie pracuje zawodowo, zajmuje się prowadzeniem domu, a kartki okolicznościowe przygotowuje nocami. No właśnie, bo tak się mówi, że nie pracuje zawodowo, ale tak naprawdę w domu to jest też ciężka praca. Wiedzą o tym wszystkie panie, które są właśnie paniami domu i zajmują się całym ogniskiem domowym. Pani Agata mówi, że nocą, właśnie wtedy, kiedy ma troszkę więcej czasu, tak lubi, tak jest jej łatwiej przygotowywać te, te, te swoje kartki okolicznościowe. W nocy jest spokojniej, nikt mi nie przeszkadza. Jestem osobą bezrobotną, ale mam mnóstwo zajęć związanych z, wych- z wychowywaniem córki oraz zajmowaniem się domem. Te codzienne zajęcia są wbrew pozorom wyczerpujące. Potrzebowałam jakiejś odskoczni, zobaczyłam takie ozdoby kiedyś w przedszkolu i bardzo mnie to zainteresowało. Nawet nie miałam pojęcia, że można zrobić takie piękne rzeczy z papieru. Inspiracje wzorów najczęściej znajduję gdzie? No w internecie. To jest jednak kopalnia pomysłów. Oczywiście słucha też oczekiwań osób, które o kartkę proszą. Często wykonuje także pamiątki imienne. No i właśnie, zastanawiam się, jak to jest, drodzy Państwo. Mówiliśmy dzisiaj o tym, że jako prezent to niektórzy życzą sobie czegoś bardzo, bardzo drogiego, czegoś, co nas wykosztuje. Nie wszystkich stać. A czasem coś zrobionego przez nas samych, tak prosto z serducha, będzie najlepszym prezentem i warto brać przykład z pani Agaty Sucheckiej, która stwierdziła, że chce coś jeszcze robić w życiu, chce znaleźć coś dla siebie i znalazła taką właśnie pasję. Ja mam takie fazy, co jakiś czas znajduję coś nowego, czym mogę się zająć. Sama jestem ciekawa, co będzie następne. To przyznaje pani Agata Suchecka, a my serdecznie pozdrawiamy.